Dzień dobry, nazywam się Krzak Tomasz, jestem starszym doradcą w salonie Volvo Intercar Opole i zapraszam na dzisiejszą prezentację modelu Volvo XC40 w wersji Recharge T5 Plug-in. Jest to wstęp do pełnej elektryfikacji naszej marki, która nastąpi w ciągu najbliższej dekady. Zacznijmy może od frontu samochodu. Do dyspozycji mamy tutaj wersję R-Design, która jest charakterystyczna, jeżeli chodzi o sportowy charakter tego samochodu. Światła z przodu mamy LEDowe z charakterystycznym elementem Tora. Przedni grill, lakierowana czerń. Elementy dla tej wersji R-Design sportowej to właśnie dużo czerni, lakierowane lusterka boczne, relingi zintegrowane i cały dach również w kolorze piano, piano black. Tutaj mamy wersję topową z silnikiem T5 o mocy 262 koni. Składa się na to silnik spalinowy 1,5 litrowy o trzech cylindrach. Moc silnika spalinowego to 180 koni. Dodatkowo jest silnik elektryczny wspomagany tutaj o moc 82 koni mechanicznych. Suma mocy to jest 262 konie. Napędzana jest przednia oś. Mamy tutaj do dyspozycji złącze do ładowania. Tak jak wspomniałem, jest to hybryda typu plug-in, czyli jest możliwość ładowania z gniazdka. Odbywa się to za pomocą dedykowanego kabla, przewodu lub tak zwanego wallboxa. Czas ładowania to jest około 4-4,5 godziny do w pełni naładowanego akumulatora. Na silniku elektrycznym przejedziemy około 50 km zupełnie bezemisyjnie według norm WLTP. Prezentowany egzemplarz wyposażony jest w duże 19-calowe koła pięcioramienne. To jest charakterystyczny element dla wersji R-Design również. Cała sylwetka jest dynamiczna. Tutaj mamy bardzo ciekawy kolor Fusion Red, który dopełnia tutaj charakteru tego samochodu. Jeżeli chodzi o kolejne elementy, podejdźmy sobie do bagażnika. Jest otwarcie za pomocą ruchu gestem stopy. Bezkluczykowy dostęp jest również dostępny w samochodzie. Bagażnik o pojemności 460 litrów, bardzo pojemny. Jest składana tylna kanapa w stosunku 60 do 40 z tunelem na narty, dzięki czemu możemy tutaj załadować, zapakować sporo pojemnych rzeczy. Zarówno samochód jest tutaj pojemny, jeżeli chodzi o wyjazd na weekend, czy też na dłuższe wakacje. Mamy dedykowane guziczki również na klapie bagażnika, odpowiedzialne za zamknięcie klapy i też za regulowanie zamków. Do dyspozycji jest również pod podłogą tutaj na bagażnika miejsce jeszcze na kilka detali, na schowki, jeżeli nie ma koła zapasowego dojazdowego. I zamykamy sobie w ten sam sposób, jak otwieraliśmy.
Kolejne elementy światła charakterystyczne dla naszej marki, dla marki Volvo, tylne i z przodu również, do czego zaraz przejdziemy, charakterystyczny młot Thora. Mamy tutaj do dyspozycji pełen pakiet bezpieczeństwa, czyli rozpoznawanie znaków drogowych, pieszych, rowerzystów, dużych zwierząt z pełnym automatycznym hamowaniem. Cały układ City Safety jest tutaj już w standardzie dedykowany. Oprócz tego monitorowanie pola martwego, Cross Traffic Alert, czyli jest wykrywany ruch poprzeczny. Przy wyjeżdżaniu na przykład z parkingu samochód jest w stanie wykryć ruch poprzeczny i automatycznie zahamować, aby uniknąć kolizji z samochodem poprzedzającym, czy też z pieszym lub rowerzystą. Przejdźmy jeszcze na front samochodu. Pokażę charakterystyczny element dla naszej marki, czyli światła, przednie reflektory LEDowe, statyczne. Opcjonalnie są możliwe do wyboru światła full LEDowe, aktywne, z doświetlaniem zakrętów. I tutaj mamy charakterystyczny element młot Thora, tak zwany. To jest też wyznacznik naszej marki i element spójny dla wszystkich modeli, które są dostępne w naszej gamie. Szeroka, znaczy długa maska, to też jest element wpływający na bezpieczeństwo. Cała zwarta konstrukcja jest tutaj zbudowana z elementów stali borowej. Użyta jest ta stal do konstrukcji newralgicznych punktów, czyli słupka A. Wzmocniona jest linia drzwi tego samochodu, jak i innych naszych modeli, co wpływa na bezpieczeństwo naszej marki. Pod szybą charakterystyczny element, tutaj się znajdują czujniki laserowe, również radar odpowiedzialny za bezpieczeństwo. Sczytywane są informacje tego typu właśnie jak rozpoznawanie znaków drogowych, pieszych, rowerzystów i dużych zwierząt. Radar odpowiedzialny jest za wykrywanie właśnie pieszych, rowerzystów lub dużych zwierząt i automatyczne hamowanie, jak również unikanie lub minimalizowanie kolizji. Przejdźmy może do środka samochodu. Witam we wnętrzu naszego Volvo XC40. Króluje tutaj minimalizm. Charakterystyczne elementy dla wersji sportowej to skórzana kierownica multifunkcyjna. Z lewej strony jest obsługa aktywnego tempomatu, limitera prędkości. Prawa strona, tutaj prawa część kierownicy obsługuje komputer pokładowy oraz multimedia i połączenie z telefonem. Jeżeli chodzi o tapicerkę, mamy tutaj do czynienia ze skórzaną tapicerką w połączeniu z nubukiem. Bardzo ciekawe, sportowy charakter nadają obszycia białą nicią. W tej wersji mamy pełną elektrykę foteli, pełną regulację foteli elektrycznych, zarówno kierowcy, jak i pasażera. Dodatkowo kierowca ma możliwość pamięci ustawień tutaj fotela. Dekory w wersji sportowej, tutaj mamy akurat aluminium.
W tej wersji czarna podsufitka to też jest charakterystyczny element dla wersji R-Design. Bezramkowe lusterko tutaj wsteczne. Z dodatkowych elementów systemu bezpieczeństwa jest funkcja Volvo On Call. Jest dedykowana aplikacja na smartfon, za pomocą której możemy sobie zdalnie uruchomić silnik, odpalić do 15 minut, przewietrzyć wnętrze lub je ogrzać. Oprócz tego na aplikacji są komunikaty odnośnie średniego spalania, pokonanej ostatnio trasy. Możemy też zdalnie tutaj zamknąć samochód, udostępnić go również osobom trzecim, tak zwana funkcja car sharingu. Przejdźmy do funkcji samochodu. Charakterystyczne dwa elementy to wyświetlacz tutaj kierowcy, ponad 12-calowy, jest prędkościomierz, obrotomierz, temperatura również jest wyświetlana, nawigacja. Drugi element to jest wyświetlacz tutaj centralny, 9-calowy, który zawiera wszystkie funkcje samochodu. Składa się z czterech dodatkowych tutaj tak zwanych walli. One są funkcje rozwijalne. Tutaj mamy do czynienia z nawigacją, która jest bezpłatnie, dożywotnie aktualizowana w naszych samochodach. Połączenie Bluetooth oczywiście w standardzie, status pojazdu lub aplikacje dedykowane są również tutaj dostępne. Możemy sobie tutaj według własnych preferencji ustawiać wszystkie parametry, sprawdzić, w jakim terminie mamy udać się na stację serwisową, aby dokonać okresowego przeglądu samochodu, sprawdzić poziom oleju. Jest też układ monitorowania ciśnienia w oponach. Z dodatkowych funkcji pojazdu mamy takie elementy jak kamera. Kamera 360 stopni, to jest bardzo ciekawa funkcja. Jest widok tutaj dookólny z lotu ptaka. Możemy przełączyć sobie między kamerę frontową, kamerę cofania i również boczne kamery, które ułatwiają parkowanie i tutaj chronią felgę przed wjazdem na wyższy krawężnik. Obraz jest wysokiej rozdzielczości, sam ekran jest bardzo responsywny, reaguje bardzo dobrze na dotyk. W standardzie oczywiście, tak jak wspomniałem, rozpoznawanie znaków drogowych, jest też system utrzymania w torze jazdy, to też jest bardzo istotny element. No i wszystkie funkcje bezpieczeństwa pasywnego, jak i czynnego. Klimatyzacja dwustrefowa z regulacją jednej tutaj strefy dla kierowcy, jak i pasażera. Z elementów dodatkowych wyposażenia mamy tutaj jeszcze do czynienia z podgrzewaną kierownicą, jest to trójstopniowa skala i podgrzewane fotele przednie, zarówno dla kierowcy, jak i dla Dla pasażera. Warto wspomnieć o systemie dźwiękowym audio. Mamy tutaj Harman Kardon Premium Sound. Jest 13 głośników, jest dodatkowo subwoofer, niskotonowy głośnik, który daje bardzo dobry efekt. Samochód ma dedykowaną, możemy do samochodu tutaj udostępnić połączenie internetowe z naszego smartfona lub też podłączyć kartę SIM i za pomocą której udostępnić połączenie internetowe i ściągnąć na bieżąco, zaktualizować mapy, czy też aplikacje, które są dedykowane w pojeździe. Dźwignia zmiany biegów jest też obszyta tutaj skórą z charakterystycznymi nićmi, tutaj dla wersji R-Design białymi. Tutaj mamy do czynienia ze skrzynią dwusprzęgłową, siedmiostopniową, 7 przełożeń. Bardzo szybka skrzynia, również są dostępne tryby jazdy w tym samochodzie. Tryb hybrydowy, tryb power, czyli jest tutaj pełna moc dostępna obu silników, łącznie te 262 konie mechaniczne. Dla jazdy ekonomicznej w mieście mamy tryb Pure, jazdę oszczędną, która wykorzystuje najbardziej jak to się da silnik elektryczny. Co do zasięgu, na samym silniku elektrycznym przejedziemy około 50 km bezemisyjnie. Jest to bardzo przydatna funkcja do poruszania się po mieście. Na trasę mamy do dyspozycji silnik spalinowy 180-konny. Możemy również, jeżeli zabraknie nam prądu, podładować silnikiem spalinowym silnik elektryczny. Również jest opcja, żeby tutaj energię pozostałą zamrozić, czy też zatrzymać ją, żebyśmy ją wykorzystali do jazdy po mieście. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do salonu Volvo Intercar Opole na poznanie szerszej gamy modelowej, nie tylko prezentowanego Volvo XC40 i do zobaczenia w salonie.